Inaczej odnosi się do tego syn, inaczej odnosi się do tego córka, chociaż dla obojga tato jest osobą wciąż żywą w ich codzienności. To nie jest ktoś, kto odszedł przed laty i już go nie ma. U nich jest inaczej. Kiedyś to ojciec, mama dali im życie. Za jakiś czas będzie taki dzień, kiedy dzięki materiałowi genetycznemu od syna, od córki będziemy mogli przywrócić życie. Po egzekucji dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku samochodem, no to już wiemy, typu Studebaker amerykańskim, z taką krytą platformą, szczątki pana rotmistrza i tego młodego partyzanta zostały przewiezione tutaj, wrzucone gdzieś do dołu śmierci i tutaj, e, przez kilkadziesiąt lat się znajdowały.
Dwa tygodnie wcześniej został zamordowany Stanisław Kasznica, ostatni dowódca Narodowych Sił Zbrojnych. I on został odnaleziony na Łączce. Witold Pilecki był później. I te osoby, które wiemy kolejne, też były odnalezione na Łączce, jakby mordowane po Witoldzie Pileckim.
Kochał przyrodę. Widać było w tej jego poezji to przy opisywaniu kolejnych drzew, to tam wkładał takie jakby ludzkie, ludzkie odczucia.
On ma niesamowity charakter w oczach, jak się tam ogląda. Od tych takich młodzieńczych y, takich spojrzeń, takich dumnych, takich ułańskich, po takie później to złamanie, ten proces, to wszystko.
dwudziestego maja w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku Bierut zatwierdził karę śmierci dla Pileckiego, czyli odrzucił prośbę o łaskę. Natomiast w wypadku Płużańskiego i Marii Szelągowskiej uwzględnił te prośby i zamienił im karę śmierci na wieloletnie więzienie.